Pyszna kawa i tak można właśnie zaczynać dzień, słuchajcie. Jest za piętnaście dziesiąta. Ja dzisiaj wstałam jakoś późno. Jak na to, że chciałabym wstawać o siódmej, siódmej trzydzieści mniej więcej. Wstałam jakoś ósma trzydzieści. Kurczę, powiem wam. <laughs> Słuchajcie, nie wiem, czy wam w końcu powiedziałam. No, w moich ostatnich seminariach dowiedziałam się, że muszę do siódmego listopada oddać pierwszy rozdział mojej pracy licencjackiej. I brzmi to troszeczkę... Mm, crazy. Myślę, że crazy to, to, to jest ten, bo chciałam mówić przerażające, ale nie, jakby ja wiem, że dam radę, nie? I w sumie miesiąc na cały rozdział to, to jest dosyć tak czy siak sporo, nie? Ja wiem, że ludzie piszą pracę licencjacką, mogą napisać w dwa tygodnie. Więc ogólnie no co, no nie będzie najgorzej, myślę. Myślę, że to będzie w ogóle ciekawe doświadczenie dla mnie, bo nie wiem, nigdy nie pisałam aż tyle. Także dzisiaj mam na razie w planach, y, oczywiście zaczęłam dzień od oglądania Wiedźmina, bo stwierdziłam, że po prostu to jest, to jest ten moment, który, który muszę poświęcić sobie na po prostu obejrzenie Wiedźmina i zjedzenie śniadania. Więc teraz jeszcze skończę jeden odcinek, bo tam zostało mi może, nie wiem, piętnaście minut. Wypiję sobie kawę, potem się trochę ogarnę. O, chciałam wam pokazać, że zaczęłam używać dwa różne kremy, słuchajcie. Jej! Także mam dwa różne kremy z Ziai. Jeden to jest krem na przebudzenie, poranny shot, a, druga to, a drugi krem to jest nocny krem maska. Szczerze, mega mi się podoba i powiem wam szcze- szczerze, wydaje mi się, że ja już widzę różnicę, ja czuję, że ta cera jest inna po prostu, że ta twarz wygląda inaczej i po prostu lepiej się ona czuje. Więc to jest mega fajne. Także naprawdę powiem wam, że wydaje mi się, że naprawdę jest lepiej. Jakby ja teraz mam okres, więc sama nie wiem z drugiej strony, czy to jest możliwe, ale myślę, że tak. I naprawdę lepiej po prostu się czuje moja cera, więc mega się cieszę, że po prostu w końcu cokolwiek ogarnęłam i zaczęłam używać jakieś, kurna, dwa różne kremy. Co prawda jakby jest problematyczne w nich tylko i wyłącznie to, że po prostu różnią się tylko tym, nie? E, jak to się nazywa? Zakrętką. I po prostu jeszcze na, dalej jakby nie zapamiętałam, który to który, <laughs> więc codziennie rano i codziennie wieczorem muszę tak, wiecie, patrzeć i czytać. E, poranny shot, mega mi się podoba ta nazwa w ogóle. Krem na przebudzenie. Dobra, także zaraz będę musiała użyć tego kremu na przebudzenie. Na razie jeszcze nie zrobiłam żadnej skincare ani nic, tylko właśnie muszę jeszcze umyć twarz. Też mam nową piankę do, do mycia twarzy. No ogólnie, ogólnie to tak, ogólnie chcę o siebie dbać. To jest bardzo fajne, bardzo mi się to podoba. I idę oglądać, słuchajcie, Wiedźmina. Bardzo mi się podoba ten Wiedźmin. E, oglądam, właśnie to, że oglądam, słuchajcie, serial dzień po dniu, że każdego dnia obejrzę tylko jeden odcinek, to faktycznie dużo daje, wydaje mi się, bo jakoś tak bardziej zwracam uwagę na to, na co poświęcam czas. Na pewno chcę się też jeszcze postarać, żeby właśnie mniej używać ten telefon, nie? To jest na pewno też duża, duża, rzecz, że myślę, że ja zgubiłam to przyzwyczajenie. Mi się, ja pamiętam, jak ja jako dziecko po prostu tak miałam, że ja dużo książek czytałam w domu, a teraz ja na przykład się bardziej przerzuciłam na to, że raczej książkę to ja czytałam, wiecie, jakby gdzieś jak jadę, w autobusie albo w pociągu, to wtedy dopiero czytam książkę, albo w ciągu dnia to, to jest tylko kwestia tego, że jak już idę spać <laughs> i położę się do łóżka i wtedy mówię, dobra, jeszcze jeden rozdział książki. A myślę, że powinnam trochę więcej czytać książek właśnie tak jako w wolnym czasie, jako taką dopaminkę, że zamiast scrollować Instagrama to po, albo TikToka, to powinnam właśnie odpalić sobie książkę i przeczytać chociaż ten jeden rozdział. Myślę, że to by było o wiele lepsze. Właśnie dzisiaj miałam troszeczkę inny plan, tak się zastanawiałam. Z jednej strony do końca sama nie wiem, bo mam taki problem właśnie, jeśli chodzi o to planowanie życia, planowanie czasu i planowanie i organizacja i możecie zobaczyć, że pewnie jakby ja dużo o tym mówię i, du- i dużo mi się, mi się to podoba, ale z drugiej strony po prostu wiem, że ja czasami chcę coś idealizować, a ja wiem, że to jest jakby a wykonalne, żeby tak działać z czymś. No nie wiem, jakby przygotowałam sobie wszystko w kalendarzu Google, co ja będę chciała robić w tym tygodniu i ja mówię, kurde, ja nie umiem nawet tak czy siak stwierdzić, że coś zrobię, bo po prostu już czuję, że mi to będzie stresowało, nie? I nie wiem, na przykład tak łatwiej mi było zaplanować, co ja chcę dzisiaj zrobić na pewno, nie? Żeby tak dzień przed po prostu wiedzieć, co się, co się robi tego dnia. No ale z drugiej strony nie wiem, nie? Bo to jest coś takiego, że ja na przykład dzisiaj, wiecie, miałam dzisiaj w planach wstać o siódmej i już być gotowa o ósmej trzydzieści, a ja dopiero o ósmej trzydzieści wstałam na przykład, nie? I jakby tego nie przewidzę, bo z jednej strony po prostu nie mam jakiegoś takiego mega musu, żeby wstać, że to jest tylko w mojej głowie, że coś ja chcę sobie zrobić na przykład, nie? A tak czy siak to było, jako to miało być jako po prostu czas wolny i chcę po prostu też dużo jakby, wiecie, tak poświęcać tego czasu po prostu na siebie, nie? Na, na swoje, <laughs> na swoje mental health. Ale nie wiem sama, nie? Dobra, bo mi stygnie kawa. O Jezu, powiem wam, że to wszystko siedzi w głowie po prostu. <laughs> To wszystko siedzi w głowie. Ale dobra, dzisiaj, dzisiaj od siebie jeszcze nie będę za dużo wymagała. Ja nie wiem, nie. Okej, ja po skincare. U, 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 I feel good. Mm. Skończyłam właśnie pierwszy sezon Wiedźmina. Nie wiem, który raz robiłam tego rewatch, <laughs> tak szczerze. Nie wiem, nie wiem, który raz już to widziałam. To co? Posprzątam sobie pokój, na pewno chcę w końcu pościelić łóżko, tym bardziej, że już tu Klary nie ma, Klara poszła na dwór. Jest dzisiaj na tyle ładna pogoda, że jeszcze chciała wyjść. Jedna z rzeczy, które chciałabym robić, czyli ścielić łóżko, a jakoś tego nie pod... <laughs> nie wiem, nie robię tego w ogóle. Kwestia jest tego po prostu, że ja mam jako, wiecie, łóżko, jako kanapę i po prostu mogę je złożyć i wtedy też by było więcej miejsca. Więc zaraz to zrobię, bo też chcę właśnie odkurzyć sobie trochę pokój, bo jest tutaj syf. Także tak to mniej więcej wygląda. Potem się usiądę. No, mam teraz takie dwadzieścia minut na ogarnięcie, myślę, przestrzeni. Potem się usiądę na pół godzinki i poczytam trochę o tym, jakie są wymagania mojej pracy licencjackiej, żebym po prostu już się, wiecie, tak w to zagłębiła na tyle, żebym po prostu, no, wiedziała, co mam robić, nie?
Dzień dobry, kochani, witam Was bardzo serdecznie z łóżeczka w moich słuchaweczkach. Nie wiem, czemu wszystko zdrabniam, ale taki dzisiaj jest vibe, I don't know. Usiadłam się teraz, położyłam się teraz, okej, okej, macie mnie. Jest dobrze, bo otworzyłam plik, który się nazywa Praca licencjacka na Wordzie. I wydaje mi się, że muszę się dzisiaj usiąść i coś zacząć pisać. Mam napisane półtora strony takich luźnych, luźnych rzeczy, o których chciałabym wspomnieć. I co? Teraz sobie zrobię matematykę, bo uwaga. Eee, dobra, zobaczymy. Mam trzy rozdziały. Cztery podrozdziały. Cztery, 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 dobra, czyli to jest dwanaście podrozdziałów. Praca musi mieć od trzydziestu do pięćdziesięciu stron. Powiedzmy, że będzie miała czterdzieści, żeby być bezpiecznym. czterdzieści podzielić na... No właśnie, na ile? Na dwanaście. No ale nawet nie. Nawet nie musi aż tyle być. No, staram sobie obliczyć sobie, ile musi być, ile musi jakby być. Dobra. O kurde, guys. O, na tym trzeba myśleć. O nie. Hello. Ja muszę pomyśleć trochę. No ale dobra. Eee, tak, na razie muszę spędzić trochę czasu na tym. Okej. Ja jestem przygotowana. Ja mam pół litra herbaty gorącej, resztkę wody, ale jest woda Santa Marta. Pryncypałki. Można pisać, ale bardzo tego nie chcę pisać. Ej, jest kiepsko. Ja mam zero, mam zero, mam zero w głowie. Mam zero w głowie. Chuj. Napisałam dwa zdania, nie, nie wiem. Nie mogę zebrać myśli.
Powiem Wam, że te placki naprawdę bardzo dobre, bardzo smakołyszne. Z serka wiejskiego. W sumie pierwszy raz tak robiłam. Mhm. I myślę, że mogą nawet mieć potencjał, żeby na słono zjeść. Z jakimś boczusiem, warzywkami. Mm? Bardzo dobre. Bardzo dobry dzień dzisiaj miałam, bardzo fajnie. Jest czternasta dziesięć, ja już jestem w domu, ogarnięta, w sensie już wiecie, domowa i po prostu oglądam Wiedźmina do końca.
Dane, które mówią o wzroście długości naszych informacji wrażliwości finansowej, przede wszystkim właściciele zarząd spółki zawodowe wystarcza menadżerom informacji
Oh, he's so pretty. I właśnie w ten sposób się robi, żeby wyglądało, że mam porządek w pokoju. Słuchajcie, zrobiłam dzisiaj ciasto marchewkowe, bo mam dzisiaj oczywiście zajęcia online i po prostu stwierdziłam, że to jest bardzo dobry pomysł, żeby zrobić po prostu w trakcie zajęć ciasto marchewkowe, więc spróbujmy. Hmm. Mhm. Myślę, że jeszcze po prostu kwestia eksperymentowania i na przykład dołożenia tam orzechów jakichś albo włoskich. Ja akurat mam orzecha włoskiego, u nas rośnie na ogrodzie, tylko w tym roku te orzechy nie są jakby super dobre. Chociaż jakby w sensie ja jeszcze ich nie jadłam, ale po prostu dużo jest jakichś zgniłych, pustych i takich, wiecie, nie do końca. Chociaż pewnie wiewiórki też nam wyjadają. <laughs> Nie, ogólnie naprawdę bardzo dobre. Bardzo mi się udało. Jestem z siebie dumna. No, dzisiaj taki mega chillowy dzień. Ja w ogóle nie wiem dlaczego, ale w piątki mam takie problemy ze wstaniem. Niby to jest takie, wiecie, że wiem, że nigdzie nie muszę iść i po prostu mam laptopa mogę odpalić, ale wiecie, ja wolałabym się ogarnąć, ja ma, a ja mam <laughs> świadomość po prostu, że ja po prostu ledwo co wstanę i ja muszę się usiąść tutaj i od razu odpalić tego laptopa i coś włączyć i ja potem mam takie, okej, powinnam teraz coś zjeść, ale powinnam też słuchać i potem ten... Nie dziwię się, że w zeszłych semestrach w ogóle nie chodziłam na zajęcia online, bo powiem Wam, że to jak... Ja nie wiem, ja nie wiem, ja naprawdę nie wiem, czy one są po prostu o wiele nudniej robione, Czy to jest kwestia tego, że po prostu są aż trzy wykłady pod rząd i to w sumie może jest też takie tricky. Bez kitu, może w sumie to jest, to jest właśnie problem, że, że są trzy wykłady aż pod rząd, bo takich rzeczy raczej nie mam. Jako wykłady raczej nie miałam pod rząd wykładów. Tak jak sobie pomyślę, nawet na, wiecie, jak na miejscu na uczelni mam. Nawet sobie przypomnę jakieś tam se- wcześniejsze semestry. Wydaje mi się, że dwa wykłady pod rząd to były tak maksymalnie. No a tutaj tym bardziej, wiecie, przez to, że no wiadomo jak to jest na online'ach, nie widzą tego takiego pośpiechu, czy takiego, takiego już właśnie harmidru jakby na sali wykładowej, że już chcemy wychodzić, bo już się zakończyły zajęcia, tylko po prostu tutaj wszyscy siedzą, mają wywalone, nie? Ale faktycznie no dzisiaj miałam ledwo co pięć minut przerwy pomiędzy jednymi zajęciami jak następnymi, miałam takie ej, bez sensu, powinniśmy mieć piętnaście minut, no ale z drugiej strony już mam takie, że tak czy siak tu siedzę w domu, tak czy siak, mówię, już stwierdziłam, że się zajmę po prostu sobą i zacznę robić ciasto marchewkowe i to było tyle. Przypomniałam sobie, uwaga, że co? Że mam jeden odcinek Wiedźmina do obejrzenia dzisiaj i po prostu powiem Wam, że naprawdę to jest game changer, kiedy sam sobie dawkujesz jakąś, jakąś rzecz, którą lubisz. To jest porąbane. W sensie to jest takie, kurde, że naprawdę jeden odcinek dziennie, jeden odcinek serialu waszego komfortowego albo jakiegoś nawet nowego, co oglądacie. Jeden odcinek dziennie, nie więcej i nie mniej. Trzeba obejrzeć ten jeden odcinek dziennie. W sensie trzeba, no jakby wiadomo. Z drugiej strony ja zawsze znajdę czas, żeby, wiecie, obejrzeć jeden odcinek, a nawet więcej i bardziej trzeba się hamować, <laughs> żeby nie obejrzeć czegoś więcej. No ale dobra. Kurde no, powiem wam, że to naprawdę jest takie dla mnie, taki highlight of the day. Naprawdę highlight of the day, że po prostu to jest taka chwila dla mnie, oglądanie Wiedźmina i po prostu chillera. Ogólnie, no zastanawiam się, powiem Wam szczerze, że dużo, jakby dużo ostatnio myślę, wydaje mi się, i myślę też nad tym contentem, myślę nad tym, jak tworzyć, myślę o tym, jak sobie to wszystko łączyć ze sobą. Próbuję być, wiecie, bardziej zorganizowana, bardziej produktywna i tak dbać o siebie i w ogóle, ale powiem Wam, że faktycznie w weekend daję radę sobie, wiecie, już wszystko ułożyć i mam takie omega, okej, lecimy z nową energią na kolejny tydzień. I zaczynam nowy tydzień i tak w środę albo w czwartek mniej więcej, to jest właśnie taka połowa tygodnia, kiedy mi nagle energia bum, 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 bum. Robi się w dół. Naprawdę, po prostu nie wiem, czy też te środy może mnie wykańczają po prostu, że to jest najdłuższy dzień, kiedy jestem na uczelni, w sensie wykańczają, no dużo powiedziane. Ale wiadomo, kiedy każdego innego dnia mam, nie wiem, po jedne albo dwa zajęcia, to jednego są trzy i jeszcze muszę wcześniej wstać niż nie, nie mam na jedenastą trzydzieści. <laughs> Chociaż mówię, ja tak czy siak nigdy nie będę narzekała po prostu na plan na, na, na tej uczelni, naprawdę jest wspaniale. Ale no nie wiem, jakby czuję, czuję to wykończenie trochę. Takie wykończenie, no kurczę, używam wielkich słów, mi się wydaje czasem <laughs> naprawdę. No ale tak jest, nie? Trochę muszę ogarnąć, jak dysponować sobie tą swoją energią i tymi zasobami energii, żebym mniej więcej robiła, nie wiem, właśnie żeby te, mniej więcej tą energię jakby równo rozkładać.
I don't know. Na pewno ten tydzień był fajny, jeśli chodzi o to, że nie wiem, poćwiczyłam sobie, pilnowałam właśnie prostowania pleców i tak właśnie, wiecie, właśnie ćwiczyłam na te proste plecy, czytałam książki i w ogóle i mega to super jest. Co prawda naj, najtrudniejsza rzecz to jest praca licencjacka i pisanie pracy, ponieważ po prostu się nie umiem za to zabrać, prokrastynuję i to fest. Ogólnie wydaje mi się, że na pewno fajnym sposobem dla mnie będzie, żebym używała po prostu, wiecie, biorę laptopa, idę do kawiarni, siedzę w kawiarni i robię. I muszę naprawdę to po prostu zacząć wykorzystywać, bo wiecie, w domu i w ogóle przy biurku, to jest też pewnie moja wina i bo ja dużo robię rzeczy i przy biurku, i w łóżku i po prostu to jest pewnie kwestia tego, że ja nie mam konkretnego miejsca, w którym tylko bym się skupiała na jednej rzeczy, wiecie, o, nauka, albo właśnie pisanie pracy. Zobaczymy. Na pewno chcę się z wami dzielić jakimiś przeżyciami, co mam i w ogóle. Dzisiaj tak myślałam o tym właśnie, nie wiem, właśnie to jest coś takiego, że miałam takie myśli, że jest się pomiędzy, pomiędzy takimi dwoma, dwoma rzeczami, w sensie naprawdę, to jest, to jest dla mnie <laughs> crazy, uwaga, czekajcie, bo muszę, ała, kurwa. Że pojawiły u mnie się myśli typu, nie wiem, chcę osiągnąć sukces, chcę zacząć robić to, to, to i to i w ogóle. I potem sobie przypomniałam, że tylko dzięki temu, że jestem tu, gdzie jestem, czyli mam taką rodzinę, która mnie wspiera finansowo i utrzymują mnie rodzice i mam tą możliwość rozwoju, studiowania i nie martwienia się o finanse, ale też dzięki temu, ale również przez to mam te możliwości, żeby myśleć o jakichś rzeczach i że o, chcę osiągnąć sukces. Bo właśnie o to chodzi, że wydaje mi się, że z jednej strony ogranicza nas tak naprawdę tylko po prostu nasz umysł, nasze myśli i to, co mamy w głowie. I miałam taką rozkminę, że ej, no faktycznie, no przecież to jest kwestia tylko tego, jak bardzo się na coś uprzesz. Ale z drugiej strony muszę sobie przypominać i mieć tą świadomość, że no z drugiej strony niby to nie jest takie łatwe, bo podstawą do życia je, są te finanse i, i żeby po prostu jakkolwiek przeżywać, no to potrzebujesz pieniędzy. Jeść, spać, musisz mieć gdzie mieszkać, musisz mieć jak się umyć, podstawy. I mam to wszystko i dzięki temu, że mam to wszystko, to mogę myśleć o tych innych rzeczach, nie? I to też tak zaczęłam z jednej strony doceniać, ale z drugiej strony też mnie to dosyć przeraża, że nagle, wiecie, tak ta perspektywa się tak otwiera, nie? <laughs> To się przeraża. Sama nie wiem. <laughs> Ja sama nie wiem. Mi się wydaje, że ja też się zapętlam trochę na tym sukcesie, na tym, żeby coś osiągnąć. I, i stwierdziłam dzisiaj też, że przecież to jest subiektywne. Że to, że nawet znajdę sobie w końcu jakąś robotę, będę pracowała, będę jakiekolwiek miała pieniądze, to, dla, to, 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 to dla mnie już będzie jakiś sukces. Tylko kwestia, czy ja chcę taki sukces zdobywać, czy ja chcę raczej piąć się w górę i coraz lepiej mieć. I to jest raczej logiczne, że każdy chce mieć lepiej. I nie wiem. Jakoś tak dużo mam takich rozkmin. E, właśnie nie wiem. Ostatnio też tak myślałam o tym, kurde, no bo, no bo to wszystko to jest, to jest kwestia ryzyka, kwestia szczęścia, ale właśnie tego też nie można sobie odbierać tego, co się robi jako szczęście. No nie wiem sama z drugiej strony. Każdy ma po prostu jakieś inne zasoby i każdy w ten inny sposób może zacząć coś robić. Porąbane trochę. Nie wiem, czy coś z tego było legitne, logiczne i cokolwiek.
Na pewno dużo też myślę o tym, że dyscyplina jest fajna i że rutyna jest fajna. Raczej sobie staram bardziej wrzucić to w głowę, że ej, rutyna jest fajna, jak coś masz nudzić się w życiu, bo wtedy właśnie się osiąga sukces. Ale czym jest sukces? W ogóle do czego ja dążę? Nie mam pojęcia. Szczerze chcę być szczęśliwa. I właśnie o to chodzi. Potem się dążę do tego szczęścia nawet. Ale ja jestem już tu i teraz szczęśliwa, nie? Na dobrą sprawę. Tylko właśnie o to chodzi, że to nie jest coś takiego, że ja już nic więcej wtedy nie muszę robić, bo jestem szczęśliwa, bo to szczęście, które mam teraz, jakby tworzą rzeczy, które robię, żeby było coś <laughs> dalej. Nie wiem, czy to ma sens. No ale nawet nagrywam na YouTubie i to mi sprawia szczęście. Nagrywam, montuję, wstawiam wam te filmy, robię coś na Instagramie i dodaję jakieś story, że omega upiekłam ciasto marchewkowe i who gives a fuck? Nobody. Actually nobody gives a fuck. Ale z drugiej strony to lubię <laughs> i po prostu nie wiem, i w sumie good for me i jakby bardzo dobrze, że to robię, skoro to lubię. I tak samo jeśli ktoś mnie obserwuje i polubi moją storkę, bo omega, można trochę sobie poromantyzować życie. Ale z drugiej strony, nie wiem, też te social media ostatnio mnie tak, nie wiem, że ja po prostu cały czas myślę o tym, że z jednej strony jak nagrywam, to chcę, żeby coś było idealnego i chciałabym, żeby to było wszystko takie, wiecie, aesthetic, że właśnie, no właśnie mówię, że ja zawsze, wiecie, postaram się tylko przy, <laughs> przesunąć trochę telefon, którym nagrywam, żeby nie było widać tego wielkiej góry ciuchów, która tam leży, bo wy tego nie widzicie, co na przykład jest tutaj. Ale to, no to w sumie kwestia perspektywy, nie? Wy macie inną perspektywę, ja mam inną perspektywę, ja na inne rzeczy patrzę. A wy patrzycie na to, na co ja chcę, żeby wyście, żebyście wy patrzyli. Ale ja chcę, żebyście widzieli ten bałagan. Ale wiadomo, że wolę nagrać w ten sposób niż w ten sposób. Bo to po prostu, to jest po prostu kwestia chyba umilenia wam widoku? I don't know w sumie. Nie wiem, ja raczej nagrywam po to, żeby po prostu ludzie sobie wychillowali. Wy sobie mnie oglądacie, ja wam rzucę jakąś rozkminkę, wy sobie o tym pomyślicie, mówicie, o kurde, głupoty gadasz, albo spoko gadasz, git. Albo po prostu słuchacie mnie w tle, porządki robicie, odpoczywacie, może nawet zaraz walniecie drzemkę i po prostu oglądacie mnie w ten sposób. A potem tak ja wychodzę sama z siebie, nie? Jak ja sobie pomyślę, że ja teraz tutaj siedzę i gadam do telefonu, to też jest trochę takie the hell you doing? What the hell? Ale nie wiem, lubię to. <laughs> Myślę o... Myślę, wiecie nad czym myślę? Muszę zrobić, wziąć bajta. Wiecie nad czym myślę? Ostatnio pisałam w journalu, bo bałam się czegoś. Whatever. I napisałam sobie to w journalu. Lubię pisać w journalu, ale rzadko to robię. I pomyślałam o tym. Oczywiście oglądam YouTube'a i wyświetliła mi się typiarka, która bardzo fajnie jakby robi filmy, ponieważ robi na przykład jakieś takie, wiecie, trzydzieści dni spróbowałam kalisteniki, albo trzydzieści dni próbowałam się rozciągać, albo trzydzieści dni próbowałam shadow work, czyli praca z cieniem. Mnie zainteresowała. I się zastanawiam w sumie, jak bardzo to się różni od mojego journalingu, który już teraz robię. Ale myślę, że dużo może tam się różnić. Bo ja raczej journaling bardzo w ogóle Wam polecam, jeśli, jeśli czegoś takiego nie znacie i tego nie robicie. Kurna, no naprawdę. Ja myślę, że dużo rzeczy by jeszcze mi siedziało na głowie, <laughs> gdybym nie miała, gdybym nie miała tych, tego głupiego zeszytu, w którym po prostu piszę. I mówię, już teraz tak tego często nie robię. Naprawdę lubię, lubię to robić raz na jakiś czas nawet. Może powinnam nawet częściej, że myślę, że to by mogło nawet naprawdę dużo, dużo dać, bo wtedy się tego nie ma wszystkiego w głowie. Że to po prostu wtedy się nie miesza Wam w głowie, tylko to Wam się jednak trochę klaruje, jak to wypłynie na kartkę. To niby głupio brzmi. Na przykład, nie wiem, moja przyjaciółka mi kiedyś powiedziała, że nawet nie wiedziałaby, co tam pisać. Ale właśnie o to chodzi. Nie musisz wiedzieć, co tam napisać. Ja teraz na przykład jak chwytam za journal, to raczej wiem, jakby co mnie najbardziej wkurza teraz, o czym na przykład myślę. I po prostu wiem, że będę musiała o tym pisać, nie? Że będę musiała na pewno poruszyć ten temat. Ale zaczynam sobie nawet od napisania, co się u mnie dzieje, albo co teraz robię, albo piszę siema, long time no see, bo po prostu długo nie pisałam w journalu, bo patrzę, kiedy to napisałam i to było dwa miesiące temu. I mówię, o wow, trochę mnie to nie było i znowuż coś mnie wkurza, albo zupełnie inaczej wygląda moja perspektywa dzisiaj. <laughs> I po prostu piszę. Ja zaczynałam tak, jak na przykład prowadziłam też pamiętnik, jak byłam młodsza. Kurde, ja tam pisałam głupoty. Będzie Sylwester i będzie, przyjdzie moja jedna koleżanka i moje kuzynostwo. Ekstra. Nara. Wesołych świąt, dostałam fajne prezenty. Tyle. I dostałam jakieś głupoty, rysowałam. Ale to myślę, że tak czy siak już mnie budowało do tego, żebym umiała opisywać jakiekolwiek rzeczy, co się dzieje w moim życiu. Nie wiem. Przez internet ja sama sobie daję jakieś cele, sobie ustanawiam. Postanawiam, ustanawiam, no nieważne. To ile rzeczy dzieje się w internecie i potem myślisz, że o to bym mogła robić, o to bym mogła robić, o to bym mogła robić, to tak jak ja potem chciałam wprowadzać jakieś różne nowe nawyki, no to też bum, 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 tyle tych rzeczy nagle było. Mówię, nie, nie można aż tyle robić w życiu. <laughs> Ale z drugiej strony chciałabym to wszystko robić. Dobra, słuchajcie, bo ja gadam dwadzieścia minut. I ja myślę, że tak czy siak nic z tego nie wynika. W sensie oczywiście, że bardzo dużo wynika. Nigdy to nie, dobra, nieważne. Ja chyba idę obejrzeć Wiedźmina i zjeść to ciasto. Nie wiem, może dzisiaj zrobię shadow work. Zobaczymy. Na pewno chcę się skupić na sobie i na pewno chcę ogarnąć sobie swoją główkę, bo dużo się w niej dzieje i może czasami sobie nie pozwalam na te wszystkie myśli, które tam są, że może nie do końca do nich tam, wiecie, przychodzę. Że ja raczej jestem ze sobą bardzo otwarta, ale myślę, że tam może być coś głębiej, czego dalej sama nie wiem, że sama w sobie to ukrywam. To, to jest crazy trochę do pomyślenia, ale tak jest. Tak może być.